Okazuje się, że czarodzieje mieszkają tuż za ścianą swojej pracowni.
Zapraszam.
O, wow, ale to też jest tak bardzo magicznie.
To jest nasz woreczek, czyli torba z czarami. Możesz dotykać, wszystko jest już twoje, że tak powiem. Tu możesz sobie wybrać jeden korzeń, który ci pasuje.
Mhm.
Teraz...
Sama mam wrzucać?
Nie, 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 ja będę wrzucał. Wybierz sobie tylko, który ci pasuje. Ja wybrałem ci kubebę, korzeń Jana, świecznicę, szczęśliwą rękę, jeleń język, królowa Elżbieta, worek, torba czarów. Chowamy do tego te rzeczy, zaklinamy i do dzieła. Korzeniu Wielkiego Jana, który pomagasz zdobywać i osiągać cele, pomóż osiągnąć Karolinie to, o co prosi, czego pragnie, a co jest dla niej dobre. Czy chciałabyś coś dodać, co to by było? Czy nie ryzykujemy?
Nie, nie ryzykujemy w ten sposób.
Wkładamy do worka.
Mhm.
Szczęśliwa ręka.
Mhm.
Szczęśliwa ręko, która pomagasz sięgać poza świat rzeczywisty. Pomóż Karolinie, by osiągnęła to, o czym marzy, żeby sięgała dalej i przyciągaj do niej to, czego pragnie, a co jest dla niej dobre i pożyteczne. Od tego momentu nie wolno go rozwiązać. Kiedy go rozwiążesz, czar zostaje przełamany i rozpryskuje się, ok?
Tak.
To, co teraz zrobię, to jest tak zwane tchnienie życia. Już. Złapałem to wszystko. Jest w tym też te oświadczyny. Pamiętaj, od tego czasu nie dajesz go nikomu do dotykania i będziesz musiała karmić.
Tak? To jak mam o to dbać, jak to karmić, jak to zamknięte?
Już.
Jak dbać?
Podejrzewam, że tu... Oj, tu włos mój wystaje.
Nie grzeb tam.
Dobra, nie krzycz. No.
Namaszczasz,
Miałam mieć miłych ludzi wokół siebie, a ty już na mnie krzyczysz. <laughs>
bo miałaś mieć też mądrość.
Dobra.
Możesz go już nakarmić.
Okej.
Namaszczasz zawsze w 5 punktach, tak zwany kwinkus. Ten róg, ten róg, ten róg, ten róg i środek. Czyli nabierz sobie na palec olejek i namaść go w pierwszym punkcie.
Czyli tu.
No. Tu. Tu i środek. Wkładaj do stanika.
Ciekawe, czy będę musiała go tak nosić codziennie. Kiedy ja się mogę spodziewać efektów od tego woreczka?
Wydaje mi się, że dużo zależy, wiesz co, od twojej gotowości, czy jesteś gotowa na te efekty. Czasami ludzie chcą zmian, ale nie chcą, tak, nie chcą tej zmiany, tylko chcą tkwić w procesie zmiany.
Ale się blokują. Okej.
Jednocześnie pokazałaś, że jesteś gotowa na ten proces i na tą zmianę.
Czyli zacznie działać w miarę szybko.
On już działa.